Buenos noches, buenos noches wam wszystkim. Tu wasz kochany dziadziuś Nienazarty. Dzisiaj wieczór hiszpański. Ole! Ole! Będziemy sobie konsumować takie pyszne kanapeczki po hiszpańsku. Z kiełbaską fueta, z pomidorami suszonymi, kochani, z pomidorkami koktajlowymi, z serami, z orzechami. Co tylko sobie życzycie. I do tego mamy, kochani, soczek pomarańczowy. A, pychotka. I kanapeczkę sobie zjemy teraz taką z pomidorkami suszonymi, z papryczką i z ogóreczkiem. O! Do tego sobie przegryziemy z serkiem. A? Kanapeczki takie w sam raz, na dwa razy. O. Pychotka, wieczór hiszpański. Ole! Coś dobrego. Pozdrawiam was, wasz kochany dziadziuś Nienazarty. Dzisiaj sobie konsumuję kanapeczki po hiszpańsku. O. O? Pychotka. Kiełbaska chorizo jest tak samo fueta, salami, pomidorki suszone, orzechy, ogóreczki, sałata, kiełbaska taka surowa, o. Same, same znakomitości, pyszności. Pozdrawiam was i życzę miłego wieczoru i miłych snów. Wasz kochany dziadziuś. Pa!